A Friendly Fire jest? Murphy ma ulti.
Idę, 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 idę.
Murphy, widzisz na bocie nas?
Na bocie, a ja na mida.
Filip mnie są panowie.
<laughs>
Nie.
Idę dalej na dół. To chodź na dół się przejść.
O kurwa, nie.
Powiedział, że ogarnie, no.
Nie.
Dobra, kurwa, wchodzę tam.
O, no dobra.
Pewnie, że tak, tepamy się. A, czy ja tu jestem? Co jest kurwa? <laughs>
O jest.
O kurwa.
Ja się śmieję, że smu nie trafiłeś nigdy. <laughs> Nie ma syny na bicie.
No kurwa, masz teraz Syndra, no co? Co jest kurwa, czemu S S nie było?
O nie.
A? Ej, przecież powiedziałem przed sekundą, że nie ma syny.
Nie mówiłeś.
Nie no dobra, chłopaki, słuchaliście coś czy nie, bo...
Nie no kurwa, report is real.
Nie wiem, była akcja.
Nie było, no.
To jest zgoda.
Dawaj, dawaj Damiano, dawaj na tego Sylasa idziemy.
Dobra, idę.
Ja nie trafiam E, później ty nie trafiasz Q. Proszę bardzo. <laughs>
Muszę to
Ej, to
Jak zrobił, tak
zobaczyć to na streamie potem.
dojeżdżamy to.
powiedział, no.
Ale powiedziałem to, co zrobiłem. Znaczy na odwrót. <laughs> Idę, idę.
Dawaj, bo musisz mnie dogonić.
Tam przynajmniej fajny statek.
O kurwa, o kurwa.
A, no dobrze, dobrze.
Polesie jeszcze.
No nie mogę.
A powiem, wiesz, gdzieś w tym miejscu mi przeleciał obok głowy bumerang.
No to sobie jakąś dwubiegunówkę ma.
To widać, jak patrzyła ten, czy się ten...
Ice Build dziesięć ka.
To co?
Marfak ma tyle damage'a co ja.
Wygramy tego Rainbowa?
No.
O.
No! Ten, zbanował.
Co się stanie, jak zeskoczę sobie?
No,
Trzymaj, aby użyć liny. Lecimy. I'm going, kurwa, there.
Dobra, poczekajcie, rzucę z tego robota.
Co jest? Czemu jest? Jak ja mam się...
Czemu ja chodzę bokiem jakoś?
<laughs> Ja też...
O! Ej, znalazłem chłopa, oznaczyłem chłopa.
Czekaj, bo ja utknąłem, nie mogę, kurwa... O, dobra, zejść ze ściany nie mogę.
Gdzie ja go oznaczyłem w ogóle? Gdzie on kuźwa jest?
Nie wiem.
Nie wiem. Mogę spaść tędy?
Jak się podskakuje?
no na samym dole.
Nie da się podskoczyć?
Podskakuje? No nie da się.
W miejscu nie, bo po chuj masz skakać w miejscu.
Tylko jak przechodzisz przez coś.
Dobra, idę za Pawłem i chuj.
No ale gówno.
Ale da się wychylać, dawaj, kliknij Q.
A, rozpierdalam to. Wchodzimy.
Kurna, tam jest gry.
Ja to nie wiem, gdzie oni są w ogóle. Dobra, walą zewsząd. Dobra.
No to pierwsza przegrana.
Dlaczego ja mam broń, która strzela pojedynczo? Halo.
Ale tutaj strzelam, co się dzieje?
Kurwa. <laughs> A powtórka, <laughs> zawsze żygam.
<laughs> O, powtórka wysoka była. Faza akcji, napierdalamy lamusów. O, dobra, walę serio w końcu. Jakaś normalna broń.
Zatrudniasz. Dobra, patrz co ja mam, człowieku.
A Friendly Fire jest? O, jest.
Aha.
<laughs>
Na, po, na początku pierwszej rundy się zajebali i teraz pyta, czy jest friendly fire.
A!
No.
<laughs> Ale już jak fajnie siada?
No, no tak, wiesz.
A!
Od razu hedzik i koleś się żyje, no. Dawaj ten, bo ty masz jakiś granatnik.
Trening, trening.
Czy coś.
No ja mam.
Jezu, to jest gość! Co jest, ty?
Kurwa.
Jak się przestraszyłem.
Nie wiem.
Dobra, nie wiem, czy wy jesteście, ale przypadkowo zabiłem kogoś.
Ty tym samym co plantowałeś chyba się odpalasz?
Czekaj, G?
O.
Ło.
Essa? Dawaj.
Łatwo, Boże, łatwo!
Kurwa, co jest?
Jak? Jak ich rozwyruchałem po prostu. Patrzcie, kurwa, na to. Pa.
Ja to zachodzę.
Pr, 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 pr.
<laughs>
Pra, pra. No dobra, tamten rozpierdolił ścianę w międzyczasie.
Ja ich, wiesz, tutaj zwróciłem ich uwagę. Kamera jakaś.
B to zmiana tego.
Co ty tu robisz?
Strzelasz do naszych kamer.
Wow, ale fajne. Mam, mam pistolka i biegam po cichutku.
Ściany buduje.
Patrzcie, nie słychać, że biegnę. Ale zajebiście.
A i jeszcze pod prądem dołączę, dobra.
A my się bronimy teraz.
Ja pierdolę.
No tak, tak.
Zabierzcie mnie stąd.
<laughs> No gościu, no odkrywam grę. O, słyszę ich. Nade mną są, halo. Tu są. A pod czym jest granat? Pod G?
Nie.
Nie.
Ja miałem pod teraz pod czwórką, pod czwórką chyba.
Eee, leszczyk.
Możesz jedno i drugie, no.
No tu leży. Mogę.
Co jest?
Siema, gościu jest, halo.
No,
Proszę.
Leży. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Nie ma to jak na normalnie jak w C S-ie. Jest gościu!
Jeszcze jeden.
Jest gościu!
W windzie, w windzie. Halo, zapraszam tutaj.
Gdzie jest?
to ostatni?
Mało, po prawej, po prawej jest.
Wal go.
Dziękuję. A.
A, on ma ten.
Paweł zabił. <laughs>
Kurwa.
Dobra, i... Jebaniutki jak się ustawił z tą tarczą.
Co za debil.
A, ja Lesionem gra.
Dobra, dawaj Lesiona.
Wybiera się ludzi?
Tak.
No wybieramy, tak.
No kurwa, mam czarny ekran.
<laughs>
<laughs> Widać, widać, nie mamy gracza piątego.
Dobra, zresetuj kompa od portami.
Ale nie mogę, bo streamek jest odpalony. Jak ja mam zresetować, jak streamek jest odpalony?
No tak.
Halo. No właśnie, trochę kurwa pomyślunku.
Powiedz, że widzowie poczekali.
<laughs> Widzowie, poczekajcie, dobra? Dobra, wszyscy się zgodzili.
Git.
No i git.